Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Czuję się już lepiej, także mam nadzieję, że ten draping również wyjdzie nam lepiej. Witam was w piątek w miksie zdrapkowym za pięćdziesiąt złotych. Kupiłem mianowicie takie zdrapki jak jedna sztuka mega pensja, dwie sztuki ekstra pensja, jedna sztuka rubinowa, trzy sztuki owocowa eksplozja. Odgrywamy się za wtorek, bo nie był dla mnie zbyt szczęśliwy, także zobaczymy, kto wie, może uda nam się coś lepszego wydrapać. Cztery sztuki pięćset od ręki, trzy sztuki pensja i dwie sztuki multiforsa. Trzymajcie za mnie kciuki, przechodzę do pozdrowień, a więc serdecznie pozdrawiam Barbara Gerlach, Drapiemy sto, Aleksandra Pawlak. Od razu korzystając z okazji, chciałem się was spytać o wasze ulubione zdrapki, także piszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona zdrapka, a może jak będzie dużo komentarzy, to zrobię specjalny taki draping z waszymi ulubionymi zdrapkami. Ode mnie to tyle, zapraszam was do drapingu i widzimy się dosłownie za moment, bo sobie to wszystko poukładam i będziemy sobie drapać od zdrapek najtańszych do najdroższych. Także trzymajcie kciuki i lecimy. No to zaczynamy. sto, sto, dwa, cztery i cztery. Także ta zdrapeczka niestety jest przegrana. Bierzemy sobie od razu drugą.
Look behind your back.
dwanaście, cztery, jeden, cztery i dwanaście. Także niestety również nic nie wygraliśmy.
The only side.
Od razu przechodzimy do pensji. Drapiemy nasze wygrywające liczby, czyli dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem.
We are more than numbers.
Ok. dwadzieścia, trzydzieści pięć, dwanaście, trzydzieści cztery, pensja i dwadzieścia dziewięć. A już myślałem, że dwadzieścia osiem będzie. Także ta zdrapeczka też jest pusta. Bierzemy sobie kolejną. sześć i trzynaście to są nasze wygrywające liczby. Tutaj mamy pensję. siedem, trzydzieści dwa, czternaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia trzy. Także również niestety pusta. Bierzemy sobie ostatnią zdrapeczkę pensję. Nasze wygrywające liczby to czternaście i trzydzieści dwa.
Going louder, we are all one
trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwanaście, osiem, pensja i jedenaście. Także niestety w pensji też nie udało nam się nic wygrać. Teraz lecimy sobie z pięćset od ręki. Zobaczymy, czy będzie te pięćset od ręki. <laughs> Portfel, koniczyna, karta, bank, bankomat, furgon, sakwa, sejf i podkowa. Także niestety również nic. Podkowa, monety, bank, bankomat, koniczyna, sejf, sagan, korona i sakwa. Także niestety też jest pusta ta zdrapeczka. Bank, furgon, sejf, koniczyna, monety, korona, portfel, karta i bankomat. Kolejna pusta zdrapeczka. Same pustaki. <laughs> Diament, kasa, sakwa, sagan, bank, korona, karta, podkowa, furgon. Ok, także wszystkie zdrapeczki puste do, dotychczas. I lecimy teraz z owocową eksplozją. Troszeczkę wyżej sobie weźmiemy. I drapiemy pojedynczo, a nie tak jak we wtorek, wszystko naraz, szaleństwo po prostu. I drapiemy sobie ananas. Już chyba nie ma nigdzie ananasów. Pomarańcze. Cyk. Nie ma już, widzę, więcej pomarańczy. Melon. Tu są melony. Tu. I nie ma nigdzie więcej. Arbuz. Nie widzę. Borówka. Awokado.
Beyond stars, I hear their song.
They're coming closer, talking without sound,
Mhm. Kiwi.
calling out Mayday,
Okej. Banan.
calling out Mayday.
Figa. Figa z makiem.
Save me, I'm running out of air. I'm running out of air.
Karambo.
I'm running out of air.
Cytryna. Kokos. Jabłko. Także mamy wygraną, moi drodzy. Mamy pierwszą wygraną na pewno. I tu jest brzoskwinia. Ok. Nigdzie nie ma brzoskwini więcej. Wygrana nasza to trzy złote. Także jest nasza pierwsza wygrana. <laughs> Chociaż jakaś, póki co. I drapiemy sobie drugą. Karambo. Oj, przepraszam. Winogrono. <laughs> Tylko tutaj. Kiwi. Wiśnie. Banan. Truskawka. Kokos.
I nigdzie więcej nie widzę kokosa. Gruszka. Figa. Cytryna. Oj, przepraszam, jeszcze tutaj. Arbuz. Jabłko. Mhm. Brzoskwinia. I borówka. Ajajaj, szkoda, że tego ananasa nam zabrakło. Także ta zdrapeczka niestety jest pusta. Tak, ta zdrapka jest pusta. Odkładamy do przegranych. Drapiemy ostatnią. Brzoskwinia. Borówka. Okej. Karambo. Wiśnie. Kiwi. Troszeczkę się przysunę tutaj do Was. O. Melon. Truskawka.
Ananas, winogrono, awokado, pomarańcza, jabłko, arbuz i cytryna. Także też niestety zdrapeczka jest pusta. No nie ma. Jeszcze kontrolne sprawdzimy. Nie, nie będzie. Ok, także ta jest też pusta. Drapiemy sobie rubinową. Kto wie, może tutaj troszeczkę szczęścia nam będzie więcej. dziewiętnaście, nasze wygrywające liczby dziewiętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy i dwa. I drapiemy. osiemnaście, trzydzieści trzy, czternaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia pięć, siedem, jeden, trzydzieści jeden, sześć i trzydzieści dwa. Także niestety ta zdrapeczka też jest pusta. Przechodzimy do naszej ekstra pensji. Drapiemy nasze wygrywające liczby, czyli dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści i cztery. To są nasze wygrywające liczby i drapiemy. dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia cztery, ekstra pensja, trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, czternaście i dziewięć. Także niestety też nic nie mamy. Kurde, same puste. <laughs> Może chociaż w tej coś wygramy. trzynaście, dziewięć, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści dwa, dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści, ekstra pensja piętnaście i dwadzieścia osiem. O kurna. Także też puściutko. No i ostatnia zdrapka, nasz zbawiciel. Bo inaczej będzie totalna porażka. Także trzydzieści cztery, dwa, czternaście, czterdzieści cztery i trzydzieści dziewięć. To są nasze wygrywające liczby. trzydzieści osiem, czterdzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć. Także pusto, pusto. siedem, sześć, trzynaście, czterdzieści sześć, czterdzieści trzy, mega pensja, cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, piętnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. Moi drodzy, totalna porażka. Co tu więcej mówić? <laughs> Ja pierdziule. Draping za pięćdziesiąt złotych, a nasza wygrana to trzy złote. Także czterdzieści siedem złotych jesteśmy do tyłu. Ja pierdziule, zostawcie chociaż jakąś łapkę w górę, <laughs> komentarz i zachęcam do subskrypcji kanału. Ja tutaj więcej już nic nie będę mówił. <laughs> Także <coughs> mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Wygrana może niekoniecznie, ale do zobaczenia. Hej, cześć!
Girlfriend, you gotta learn to fight.